Cześć! Witam Was w ósmym vlogu i ten vlog jest taki bardziej w stronę informacji. Jak już wspominałem w którymś tam odcinku z użytkownikiem Brian Gra, że, tak jak on to powiedział, mamy laptopy z drewna. I właśnie w stronę laptopów. Nie będę nagrywał filmów z laptopa, ponieważ <clears throat> oczywiście nie bójcie się przez jakiś czas. Dlaczego? Dlatego, że po prostu, jak już wspominaliśmy, coś tam nam się jebie z laptopami. I gdy na przykład boję się nagrywać, bo na przykład laptop mi się po prostu zacina. Podczas nagrywania jeszcze mi się tak nigdy nie zdarzyło, ale musi się to kiedyś w końcu zdarzyć. A tak poza tym właśnie przez ten czas, przez ten krótki czas, gdy mój laptop będzie w naprawie, kanał może zmienić troszeczkę tam formę. Że na przykład będą częściej vlogi albo coś takiego. I właśnie to był taki vlog w stronę informacji. No i myślę, że ja będę kończył. To był bardzo króciuteńki vlog. Taki po prostu chciałem was poinformować, nie? Że przez ponad 2 tygodnie, tydzień nie będę nagrywał. No i na razie i się trzymajcie i do zobaczenia kiedyś tam w następnych odcinkach. Nie, może za tydzień, może za dwa. No i życzę wam miłego wieczoru. No i cześć i się trzymajcie. Pa, pa.